I tak historia zatoczyła koła, a nawet jedno koło, bo pierwsze moje takie celowo łowione klenie było łowione dokładnie w tym miejscu, na tej rzece. Wtedy nie dało się tu zejść, bo woda płynęła dużo wyżej. Ja je łowiłem z góry. Zimorodki latają te same, woda płynie trochę inna, bo wówczas była szybsza, na dnie było wiele kamieni, ale dzisiaj jedna część wspólna z tymi łowami kleni sprzed 30 lat. Jedna część wspólna, o której wam powiedziałem, to wędka, którą łowiłem wówczas praktycznie wszystkie gatunki ryb. Klenie, jazie, brzany, wszystkie inne gatunki, które pozwalały się łowić w tamtych czasach na spinning. Po wielu latach zamarzyłem sobie, aby taką wędkę reaktywować, zrobić wędkę dla wędkarzy, która pozwoli łowić małymi przynętami w różnych warunkach, na różnych wodach, różne gatunki ryb. Opowiem wam dzisiaj o wędce, która zrobiła na mnie ogromne wrażenie. No i trochę zdetronizowała moje ulubione wędki. Eter, czyli w zamyśle wędka kleniowo-jaziowa. Tak ją gdzieś tam chcieliśmy pozycjonować, chciałem ją układać pod taki sposób łowienia, pod takie zastosowania. Okazał się zdecydowanie bardziej szerokim w zastosowaniu narzędziem, a jego historia wzięła się z początków mojego wędkarstwa spinningowego, bo ja wielokrotnie, dla tych, którzy nas często oglądali, to wiedzą, ale dla tych, co nie wiedzą, to mówię, że moją zawsze numer jeden wędką był Byron Grey Shadow i to jest kij, który ja mam go bardzo w pamięci, bo pierwsze klenie, bolenie, brzany, pstrągi łowiłem na taki długi, 3-metrowy kij, starej daty nazwijmy, który towarzyszył mi przez wiele, wiele lat na rybach i zawsze było moim marzeniem nawiązać do tamtej wędki, do tej mojej historii, do wędki, która w lekkim i w średnim spinningu będzie skrajnie uniwersalnym narzędziem. Taki miałem zamysł.
Czy przy projektowaniu cofnąłeś się do historii, do takiego, historia zatoczyła...
Ja sobie, Darek, zanim, bo wiedziałem, że będziemy to nagrywali, to Sięgnąłem do zdjęć starych, kiedy łowiłem gdzieś tam jakieś ryby, może nawet zrobimy wklejkę w tym, fajnie by to wyglądało, gdzieś to mam to w domu te zdjęcia. To ten Grey Shadow, ja go łączyłem, ja pamiętam datę, zaraz ci powiem, który to był rok.
Koniecznie, koniecznie musisz odnaleźć te zdjęcia.
Łączyłem go z Twin Powerem, mówię, z tym, z ABC4, legendarnym kołowrotkiem. Celowo o tym mówię, bo do tego nawiążę za chwilę, co dlaczego te wędki tak umiały. I łowiłem, uwaga, w 96 roku. To był taki 95 rok, to był taki debiut tej wędki u mnie i wędki, która zmieniła mi nie postrzeganie, bo chciałem powiedzieć postrzeganie, nie, możliwości. Ona mi dała zasięg. Pamiętam i teraz mówię już o tym. Odległość rzutu, kontrolę nad przynętą na dużym dystansie, łowienie na rafach, u mnie na Bobrze, na Odrze, na napływach główek, gdzie ja wtedy w tamtych czasach się bałem, nie miałem żadnych woderów, tak? Ja wchodziłeś w trębkach, bałem się dalej gdzieś tam wejść i tak dalej. Chodziło o zasięg rzutu, nie było plecionek, były żyłki, dwudziestkę, nie mogłeś się jej zawiązać, bo ci pękała przy braniu. O, i mamy kolejnego okonka i na wędce w górę rybka jedzie. O, krąpik. No kolejny niezawodny na mojej rzeczce. Zawsze na niego brałem. No i zobacz, teraz krótkim kijem. Jak tu włazić na tej 5-gramowej wędeczce tam w dół? Już po rybach. Już jest po łowieniu. Trzeba byłoby chyba brodzić. No dalej mnie korci to miejsce. A nic mi tam nie chce skubnąć, gdzie ja oczekuję dobrej ryby. Tam nic. Co tu by dać? O. Teraz rzuciłem pod sam brzeg. Teraz jest prawdziwa zaleta długiej wędki. Wzdłuż brzegu. Nie lubię tak wzdłuż brzegu łowić, bo uważam, że klenie na przykład nie lubią, jak im tak równolegle przynęta idzie. Klenie uwielbiają przynętę po skosie prowadzone. Takie moje zdanie.
No nic, idziemy jeszcze wyżej, zobaczymy, czy to mi da rezultat. Spodziewałem się, że będzie tutaj ryba w postaci fajnego klenia, a tu na razie okonki zdominowały te kamieniste rynienki. O, tutaj się zaczyna robić piaszczyście i ślady człowieka, czyli tu był mój wędkarski przeciwnik, konkurent. Tutaj widzicie dokładnie to miejsce, o którym wam mówiłem, że gdzie spodziewałem się ryby, jednak tutaj już widzę, dlaczego go nie ma. Nie ma tej rynny, ją wypłukało piachem, naniosło piachem i tu dużego klenia nie będzie. Naniosło piachu, nie mam polaroidów, nie widziałem z dużej odległości. Dawno to nie było. Dlatego jego tu nie będzie dużego. Dwójka obrotówka wobler, który sam zrobiłeś tej wielkości, trzeba było rzucić 40 metrów. Tu wszyscy ci starsi wędkarze, powiedzmy moi rówieśnicy i starsi, będą wiedzieli, aha, też tak miałem, bo jakieś odległościówki, jakieś federy się wtedy wchodziły, się stosowało do tego. To wszystko nie działało. I nagle pamiętam, w Zielonej Górze w sklepie Karaś, to musicie powiedzieć, czy w Zielonej Górze dalej ten sklep jest, ci co są w Zielonej Górze albo znają, jest wędka 3,05 długości Byron Grey Shadow, który zmieniła mi wędkarstwo i mówię, muszę to zrobić, koniecznie, muszę nawiązać do tej historii, tak jest Eter.
A to jest ten Bajones Łukasz go potem.
I wrócił do nas, musimy go tu zawiesić. Słuchajcie, co to jest Eter? Eter jest to bardzo stara konstrukcja, nawiązująca do angielskich wędek, które Anglicy stosowali do łowienia na przepływankę, które stosowali do łowienia na jakieś tam pszenice, białe robaki z kołowrotkiem typu Winchester, ten uchwyt zaraz mówimy. Wędka w pełnym ugięciu, głębokim, takim totalnie dzisiaj niepopularnym, czyli od szczytówki do samego dołu, koło. I okazuje się, że takich wędek już nie ma.
No tak, ale wtrącę ci się, bo żeby to nie było tak, bo to powiedziałeś, że stara wędka, no.
No. Koncept.
Koncept stary, bo ta wędka no, jest wędką nową, która jest już odpowiednio wyposażona zgodnie z obecnymi technologiami.
Ja zaraz tak chciałem powiedzieć, to bo ty mnie zatrzymałeś. Koncept taki, pełne ugięcie, mięsistość, moc, specyficzna dynamika taka z opóźnieniem.
No ale nie ma takich wędek. No okazuje się, że jak się bardzo chce, bardzo się poszuka, to gdzieś tam na świecie to jeszcze robią. No i pozyskaliśmy, słuchajcie, 4 blanki, 2,75 długości i 3,05, tak? 3,05 w dwóch mocach. I teraz to, co Darek powiedział, w najnowszej technologii z 2025 roku, wyposażone w stosunkowo drogi osprzęt, przepięknie wykonany.
No
Czyli tak, połączenie takiego old schoola totalnego, jeśli chodzi o charakter, o wygląd tej wędki, o możliwości zastosowania, starodawna szkoła, żyłka, plecionka, co tam chcesz, fluorokarbony i ten sznyt nowoczesności, czyli ultralekkie, bo to są wędki, które ważą przy długości 305 cm w granicach 130 gramów.
Ogromna dynamika, czułość.
Ogromna dynamika, czułość, też zaraz musisz mi koniecznie o tych okoniach i sandaczach przypomnieć. I dokładnie te same możliwości, które dawał mi ile lat temu Darek, 95 rok? Nie wiem tego policzyć, 30 lat temu Byron. Czyli odległość rzutu, zacięcie i kontrola z dużego dystansu, zero spadów i bez znaczenia, czy łowisz takiego okonka, czy łowisz metrowego szczupaka, ta wędka się zachowuje tak samo.
Odległość rzutu.
Wygnie się, buja mocniej, mniej, wiadomo, pompuje, rybę nęczy. Do czego jest ta wędka? Dla wędkarzy, którzy lubią takie wędki, do wszystkiego. Czy ty śmiało możesz pójść łowić na paprochy tym okonie. Dlaczego? Dlatego, że zamontowany jest w tej pełnej ugięciu, w tej ogromnej gumiastości blank o bardzo wysokim module węgla, czyli jest piekielnie czuły. Zdradzę wam tajemnicę, to jest blank od morskich muchówek.
Mimo właśnie, właśnie zamyśliłem, mówię się o gumie, mimo ogromnej gumiastości.
Tak, jest piekielnie czuły. Słuchajcie, na żyłce puknięcie okonia to jest jak w sandaczówce. Dwa. Przy tej swojej spolegliwości, moc rozłożona na każdym centymetrze wędki, od korka do samej szczytówki, czyli jak ty tylko zrobisz ruch nadgarstkiem, to te wędki są, słuchajcie, do tego, żeby zapinały haczykiem takim metrowego łososia w rzece. Zatniesz każdego sandacza. Ja nie namawiam, że was do tego, że to jest wędka do sandacza, żeby była jasność. Podpowiadam tylko, że nie obawiajcie się miękkiej wędki, że wam ryby nie zatnie, bo to jest zupełna nieprawda.
Druga rzecz, że miękką wędką nie da się prowadzić przynęty gumowej.
Jakoś muszkarze łowią na streamery, na wszystkie inne rzeczy, łowią im dobrze jest, holują ogromne ryby i te słonowodne, słodkowodne.
Jeszcze z takim czuciem jak na nimfę łowisz, ci ręką urywa.
Tak. Tak. Tak samo to tu działa.
Ale gdyby zawęzić, do czego to jest, jest to duża rzeka, klenie, jazie, bolenie też. Oczywiście nie na woblery bardzo stawiające opór, bo się będzie ci trochę ta wędka wyginała, to musisz trochę to mocno brać.
Nie no, bo nie do tego to
Natomiast jest to perfekcyjne narzędzie do łowienia tego rzecznego białorybu. Wszelkiej maści, kleni, jazi i boleni. Uwaga, brzan, bo wszyscy brzanowcy wiedzą, że jak masz długą, miękką wędkę, to brzana się zupełnie inaczej zachowuje w wodzie. Nie wariuje, tylko daje się holować.
No nie tylko nie targa tobą, tak, tylko po prostu wędka przejmuje te
Tak, dokładnie. Natomiast dla fanów tego typu wędek perfekcyjne narzędzie do łowienia okoni. Gumki, blaszki, obrotówki, woblery, boczne troki, dropszociki, wszystko na lekko, oczywiście względem opisu gramatur blanków. Brzanka. O ludzie. Tego to się nie spodziewałem. Brzanisławkę. Ale piękna. Ale malutka. Chyba najmniejsza, jaką złowiłem. I wobler duży. O, śliczna ryba. Płyń, maluchu. I teraz tak, te wędki mieliśmy ogromną trudność, żeby opisać, bo zdradziłem wam tajemnicę, że to nie są, że to są zaadoptowane do naszego użytku muchówki morskie i łososiowe. I my ją specyficznie opisaliśmy takie. Zwróćcie uwagę, że nie ma dolnych zakresów. Mówię tak, mam teraz model MLMF 275 i on jest opisany do 7 kg linka, czyli mocny, 14 funtów, nie? To jest kawał liny.
14 funtów No tak.
I do 15 gramów przynęta. I to jest trochę umowne, dlatego że te 15 gramów my musimy wiedzieć, że jak założysz 15-gramową obrotówkę i wrzucisz ją w łososiową rzekę, to ta wędka się wygnie. Ale jeśli założysz główkę dychę na ten model i 4 cale smukłe gumę łowisz, bo ja tak łowiłem sandacza na tą wędkę. Dzwoniłem do Darka, jak byłem u rodziców w Lubsku, dzwoniłem do Darka, Darek, mówię, ty normalnie się łowi tym sandaczem. Pstryknięcie, zacięcie w gardle, połknięte. Kontrowersyjne dla wielu wędkarzy będzie zamocowanie, weź oddam ci, bo mi to będzie...
Znaczy, nie to, że kontrowersyjne, tylko niespotykane, no to jest coś...
Dzisiaj niespotykane.
Dzisiaj niespotykane.
Dzisiaj niespotykane. Zamontowaliśmy coś, co nie jest uchwytem dla wielu. Z dwóch przyczyn. Pierwsza przyczyna jest taka, zależało nam, żeby to zrobić ciężkie, tak? Czyli uchwyt musiał być ciężki, musiał być z tego mielonego korka, żeby ta wędka była lżejsza w operowaniu, szczególnie przy długości 3-5 metra.
A z drugiej strony
Jest to ułatwienie.
No tak, ale i utrudnienie, zaraz pokażę. Ale chodzi o to, że dla wielu wędkarzy zakup wędki długiej kleniowej bardzo często łączy się z zakupem kołowrotka, dlatego że długą wędkę kleniową trzeba jest doważyć kołowrotkiem 3-5 metra. Zwykle takie kije na rynku ważą, u nas waży to mało, 140 gramów czy 130, 140 w 3-5. Wędki będą ważyły, słuchajcie, takie rynkowe 180-200 gramów przy tej długości. Te wędki męczą wówczas rękę, tak? I dlaczego my to zrobiliśmy? Dzięki gumkom, o których jedno słowo zaraz o użyteczności tego, ty jesteś w stanie, czy tu luwiasem tym nowym, który waży 155 gramów, zważyć wędkę w perfekcyjny sposób w środku ciężkości, nie czujesz zestawu, łowisz jak wędką do 5 gramów, długości 2 metry. Nie masz takiego kołowrotka ultraletkiego, masz inny, swój ulubiony Twin Power. Bierzesz sobie, ja akurat mam Twin Powera tu podpiętego, chyba bo to 3000 tam na chwilę.
Prywatnie mówisz, tak?
Tak.
Mhm.
Zakładasz Twin Powera i też przesuwając, mierzysz sobie, ważysz sobie ten zestaw i jest perfekt. Czyli nie musisz, to jest celowe zagranie. Łowisz sobie inaczej, lubisz mieć wędkę z przodu, tutaj, przesuwasz sobie, tak?
Tak, no każdy
Lubisz z tyłu mieć krótki uchwyt, wysuwasz w tą stronę. Ja, słuchajcie, bo zadacie pytanie, czy to trzyma? Średnio. Tak, średnio.
No tak, ale jeżeli ktoś już sobie złapie tę minacę, która mu najbardziej odpowiada, no to jest taki, jest sposób na
Jest taki sposób na taśmę. Słuchajcie, ja wiem, że to zabrzmi dla wielu, bo wędka 2000 ponad, kołowrotek 2000 powiedzmy, zestaw za 4000 z taśmą, tak z taśmą. To jest najbardziej...
Trzeba by produkować 15 wędek takich z różnymi rozwitami, to jest w ogóle proces.
To u nas zawsze w Coronie Fishing była funkcjonalność, użyteczność, dlatego podjęliśmy taką decyzję i taką ją będziemy utrzymywali. Jedna taśma czarna na tym, kontrująca z jednej strony, jedna druga, koniec, zamknięty temat. Chociaż pytaliśmy klientów, którzy mają i mówią, że jest dobrze, że tak jest dobrze, ale ja nie lubię.
Czy właśnie się zależy, jaka stopka jest kobiet, to
Czy zbił 3000 czy 2000, nie pamiętam jaki ja mam. On wyjeżdża. On wychodzi ten dolny, natomiast to jest sekundę i sobie załatwi.
Ale teraz tak na szybko wymyśliłem, zobacz, można sobie tą stopkę owinąć taśmą i wcisnąć tak tył na siłę. Tak można sobie to zabezpieczyć.
Można.
Można kombinować.
Sposobów wiele. Ja to zrobiłem tak, że ja mam taśmę na amen, zamknąłem ten akurat.
Powiedziałem na samym początku, że wędka zrobiła na mnie ogromne wrażenie, bo i trochę tak pomieszała mi w moich ulubionych, tak? Pstrąg Fascynacja stał się już wędką dla mnie starą. Ja już ją znam, zawsze ją na pstrągi mam. Dzika rzeka jest wołem roboczym. Jedziesz na szczupaki, tam na coś bierzesz. No nie będę po wszystkich seriach szedł. Taką perełką zawsze był Atut, bo go bardzo lubię.
O tak.
I ten Atut to jest takie dla mnie...
To też można było w jakiś sposób porównać do tej wędki. Tam też wielozadaniowy kij do różnych metod.
No tak. Ale ten Atut był takim oczkiem w głowie, natomiast ja sobie tak wziąłem, jak mam już od zeszłego roku, od wiosny tą wędkę i połowiłem różnych ryb, i połowiłem w różnych okolicznościach i tak dalej, to pomyślałem sobie, tak, ja już nie potrzebuję mieć, nie wymienię teraz których, bo to nie będzie dla jakichś wędek miłe, tak? Bo jak powiem, że o tą, co tutaj widzę na stojaku za twoimi plecami, powiem, że już jej nie lubię i nie chcę. Pierwsza z brzegu.
To?
Tak.
O ty.
To jest wędka, słuchajcie, która mi niejako wyeliminowała inne wędki z użytku. Od stycznia, gdzie pojadę sobie na klenie, na jazie, na okonki. Ja nie potrzebuję stosować jednogramowej główki, niewidocznej haczyka i niewidocznej gumki, tylko normalne gumki, takie 4 cm, tam główki, czy w trójki, czy w piątki. To ona mi opędzi wszystko. Co ja sobie wymyślę? Czy to będą klenie, okonie, tam jazie, jakieś wzdręgi?
Czyli woblery, smużaki, obrotówki.
Smużaki i na filmie to, Darek, będzie widać. Było, słuchajcie, tak, że jak ja uczyłem się tej wędki, bo jej się trochę trzeba nauczyć rzucać.
Nie no, jak wszystkie wędki dzikiego miasta, no to trzeba się tego nauczyć. Przecież jak my braliśmy pierwsze Awidem LM-y, potem Premia 86 LM-y, no to też się czego uczyliśmy.
Ten kij, mówię wam z ręką na sercu, ja musiałem kontrolować odległość rzutu smużaka. Nie dlatego, żeby Niemcowi nad Nysą Łużycką okno w domu rozbił, ale w sensie takim, że rzucając, pamiętając, no nawyk jest, tak, rzutu i wiem, dokąd on poleci, to cały czas łapałem żyłkę, bo mówię, oho, krzaki. Cały czas druga strona, cały czas druga strona. Obrotówka, to na filmie na pewno jest, bo się sam z siebie śmiałem, ja nie mogłem wtrafić w miejsce, jak ja to mówię, tak? Cały czas je przerzucałem, non stop. Tak rzuca. Czyli odległość rzutu. Dwa, to co dla mnie jest cecha, która mi daje ogromną frajdę, ja się nie martwię kompletnie, co mi będzie brało na wodzie. Czy będą to okonki? Bo miałem, pamiętam, na Bobrze taką frajdę, takie piętnastaki, dwudziestaki mi skubały na gumkę. Ja siedziałem na kamieniu, sobie je dziabałem te okonki. A później zaczynały mi brać sandaczyki po 50 centymetrów. Nagle to jest, wiesz, to już jest przepaść.
No znaczy nie wiem, czy są nagrane, no, chyba ich tam nie widać.
No, czy trafi ci się jakiś tam kleń, czy szczupak, czy boleń, te wędki działają jak muchówka. Do dolnika, bu, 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 zabuja się 3 razy, 4, po rybie. Do widzenia.
Ogromne na mnie to zrobiło wrażenie i wychodzi mi taki z tego kij, perełka. Kompletnie nie znam u żadnego producenta tego typu wędki seryjnie produkowanej na pewno, bo nie myślę, że nikomu się nie opłaca takiej wędki produkować.
No tak, no.
I bardzo się cieszę, że mogliśmy zbudować takie kije, które kiedyś były, z nowym szlifem, z nową jakością, z nowymi komponentami, żeby trochę powrócić do historii.
Tak jak my to lubimy najbardziej. Co to było?
Oj, bo ja to jest jak w karabinie. Szczytówka na końcu. Dobra. Nie ma co dalej gadać, bo nie będę...
Na pewno się jeszcze nie raz pojawi wędka na filmach. Teraz jest sezon, początek sezonu, klenie jazie, pojedziemy pewnie.
Ty dojedziesz na wakacje, słyszałem.
No ale wrócę.
Chyba że ci się tak spodoba, albo się zakochasz na miejscu. Dobra.
Cześć.